Siema, dzisiaj wam pokażę, jak na platformie Scratch na przykład, no powiedzmy, jest jakiś projekt, ale ktoś inny go stworzył, albo powiedzmy, że chciałbym Minecrafta, taką, no powiedzmy podróbkę, no bo tutaj się robi rzeczy na tym, no i jak chcemy to zrobić, to musimy tu oczywiście wpisać scratch.mit.edu. No i teraz tak. Wpiszmy tu sobie na przykład, powiedzmy, no Minecraft. No i powiedzmy, że chcę tego Minecrafta, ale żeby on był w moim, żebym ja go miał na swoim koncie. Trzeba się też zarejestrować. Jak nie ma się konta na Scratchu, to trzeba się zarejestrować, a jak się ma, to po prostu można zalogować. Wtedy się zapisuje. No i to jest taki Minecraft. Powiem szczerze, że nawet dobrze go zrobili. Tylko szkoda, że nie da się grać tutaj na telefonie. No szkoda, ale jakbym podłączył klawiaturę, bo mam. O, mogę w sumie... A to jest w ogóle kreatyw. A. No dobra. Jeszcze raz. Czekajcie, podłączę klawiaturę do tego. No i może klawiaturą mi się uda pokazać, jak tutaj to działa. W ogóle nie mogę wam pokazać niektórych rzeczy. No, dobra. Szkoda, że nie mogę robić cięć. Dobra. Bluetooth. Włączony. Ale... A, trzeba to jeszcze włączyć.
Łączy się, łączy. Ok. Połączyło się. I teraz tak. Powiedzmy, że chcę survival. Chcę mieć Alexa, płaski świat i z chestem. No i normalnie akurat ja tutaj mogę robić to, bo ja tutaj podłączyłem sobie taką klawiaturę. Można ją kupić w Action. No i to działa sobie po prostu tak, że można sobie tutaj, no, powiem, że nawet niezłe. No i teraz tak. E się otwiera drzwi. Otwiera się skrzynki też klawiszem E. No i teraz tak, żeby to było na waszym koncie, w sensie na moim, znaczy ja na moim, wy na waszym, no to po prostu trzeba kliknąć remix, remiksowanie, no i trzeba poczekać. Aha. Akurat nie wiem, co się stało u mnie, ale nie mogę tego zrobić. Może coś wywalę. Tutaj. To jest... Nawet nie wiem, po co to mi. No dobra. Teraz... To? Okej. Okay. Już wpisuję. What? Minecraft. Aha. No to super. Nawet dobra.
Minecraft. Może teraz się uda. Trzeba po prostu kliknąć ten przycisk remix. Wtedy będzie remiksowanie. No właśnie tak jak u mnie. No i jak pokażę, że się udało zremiksować, to jest po prostu na waszym koncie. O, projekt zapisany jako remix. I tutaj lepiej zmienić tą nazwę, bo to remix, no trochę, no powiem, że nie jest za fajne. Jak to się opublikuje, to wtedy będą wiedzieli, że to po prostu jest skopiowane, a nie samemu stworzone. No więc to by było na tyle. Zostawcie suba, lajka, nie zmuszam, ale fajnie by było. Okej, no to pa, pa, do widzenia.